W tym momencie porozmawiamy o fuzariozach i mykotoksynach w ziarnie kukurydza oraz o tym, w jaki sposób możemy się ich ustrzec.
Z nami jest dr Piotr Ochodzki z Instytutu Hodowli i Aklimatyzacji Roślin Państwowego Instytutu Badawczego w Radzikowie. Dzień dobry.
Dzień dobry paniom, dzień dobry państwu.
Panie doktorze, w pierwszej kolejności powiedzmy sobie, co to są te fuzariozy i mykotoksyny.
Cóż, szanowni państwo, i fuzariozy i mikotoksyny są to bardzo trudne słowa.
To niewątpliwie.
Po pierwsze, fuzariozy są to choroby wywoływane przez grzyby z rodzaju Fusarium. Jest to cała gama grzybów. Nie są to grzyby typu pieczarka, podgrzybek, natomiast są to grzyby, o których mówimy, że to są pleśnie. Jeżeli Państwo wejdziecie w łan kukurydzy, odsłonicie kolby, możecie znaleźć takie objawy, takie ślady białej pleśni, różowej pleśni, nalotu. I to są właśnie objawy porażenia kolb kukurydzy przez grzyby z rodzaju Fusarium. Natomiast odpowiedź na drugie pytanie, również skomplikowane, mikotoksyny. Są to toksyny produkowane przez grzyby. Możemy powiedzieć albo pokusić się o oszacowanie ilości gatunków grzybów toksynotwórczych na poziomie kilkuset. To jest kilkaset gatunków grzybów, które produkują równie dużą ilość różnych toksyn. Są to substancje o bardzo zróżnicowanej budowie, strukturze. Natomiast nie wszystkie grzyby i nie wszystkie toksyny występują jednocześnie. Jeżeli chcemy się skupić na tym, co mamy na naszym polu, czy w tym wypadku w łanie kukurydzy, są to toksyny i grzyby, są to grzyby z rodzaju Fusarium, głównie to jest Fusarium graminearum, culmorum, verticillioides, to są grzyby fuzaryjne.
Które z tych mikotoksyn są najgroźniejsze?
Otóż, proszę Państwa, z tych kilkudziesięciu rodzajów mikotoksyn fuzaryjnych, w przypadku kukurydzy możemy się skupić, możemy tą ilość rodzajów toksyn ograniczyć zaledwie do 10-15. Natomiast jeżeli byśmy chcieli mówić jedynie o tych najważniejszych, no to najbardziej dominującym takim środkiem trującym, czyli taką mikotoksyną, to jest deoksyniwalenol. To, co rolnicy popularnie mówią, ach, bo na skupie to obniżyli nam cenę, albo obniżyli, albo w ogóle odrzucili nasz transport, to są dony. Wiecie, dony nam odrzucili, przez te dony nam odrzucili partię kukurydzy. Więc ten deoksyniwalenol jest najbardziej rozpowszechnioną toksyną fuzaryjną, którą mamy w portfolio kukurydzy. Oprócz tego możemy jeszcze powiedzieć, że dużą rolę odgrywa zearalenon oraz fumonizyny. To są te najbardziej podstawowe toksyny, które występują w kukurydzy. Różnią się między sobą nie tylko budową, strukturą, ale również działaniem. Jeżeli chodzi o deoksyniwalenol, jest to substancja najbardziej szkodliwa dla zwierząt monogastrycznych, jednożołądkowych, głównie dla świń. Świnie są wrażliwe do tego stopnia, że wystarczy jedna łyżeczka od herbaty tej toksyny na dużą przyczepę kukurydzy, mówiąc tak bardzo obrazowo, żeby świnie odczuły bardzo wyraźnie obecność tej toksyny, żeby zmniejszyły pobieranie pokarmu i żeby przestały przybierać na wadze.
Skąd one się biorą w ziarnie kukurydzy?
Właśnie, to jest bardzo dobre pytanie. Jeżeli sobie popatrzymy na te ładne kolby kukurydzy, one są piękne na pozór, zobaczymy występującą taki nalot pleśni i ta pleśń, te grzyby z rodzaju fuzarium wytwarzają te toksyny, ale nie wytwarzają ich od razu w olbrzymich ilościach. Żeby takie toksyny powstały, ten grzyb musi się zestresować, możemy powiedzieć. Tak? Czyli takim stresem może być na przykład przymrozek. Sytuacja, którą mamy w chwili obecnej, zimne noce, przygruntowe przymrozki, grzyba jest dosyć dużo, rozwinięty w odpowiedniej fazie i on zaczyna w odpowiedzi na ten stres temperatury, zaczyna produkować w dużej ilości toksyny. I to jest ten moment, kiedy mamy pewien dylemat. Tak? My jako rolnicy, czy rolnicy jako rolnicy mają dylemat, czy już zbierać kukurydzę, która może być jeszcze wilgotna, czy poczekać jakiś czas, żeby to doschło, no bo ograniczymy koszty. Natomiast to jest też taki moment, w którym zawartość toksyn dosyć gwałtownie wzrasta i tutaj trzeba wyczuć moment, kiedy najlepiej tą kukurydzę zbierać.
Mhm. Jak możemy i w jaki sposób możemy ograniczyć je w ziarnie?
Bardzo dobre pytanie. Żeby wiedzieć, w którym momencie zareagować, w jaki sposób ograniczyć te toksyny, musimy sobie uświadomić, w jaki sposób grzyb znajduje się w tej kolbie kukurydzy. Jaka jest historia, skąd on się w takiej kolbie pojawia.
Pierwsza rzecz, żeby grzyb mógł się znaleźć w kolbie, a następnie wytworzyć toksyny, po pierwsze zarodniki grzyba muszą się znaleźć w glebie. Czyli jeżeli chcemy ograniczyć zawartość toksyn, musimy po pierwsze odciąć kukurydzę od tego bogatego banku zarodników w glebie. Czyli pierwsza rzecz to musimy albo zrobić odpowiednią rotację, albo odpowiednią kulturę uprawy, żeby ograniczyć zawartość tych zarodników. Następny element to jest oczywiście odpowiedni dobór odmiany. Jeżeli dobierzemy odmianę, która jest odporna, wówczas sama roślina będzie się broniła przed atakiem grzyba. Jeżeli już tak,
Oczywiście. W takim razie, o jakich najważniejszych polowych praktykach powinniśmy pamiętać?
dobra praktyka rolnicza, dobra praktyka agrotechniczna, po pierwsze i jeszcze raz po pierwsze, a nawet po drugie i po trzecie, to jest rotacja, to jest zmiana miejsca uprawy kukurydzy, ponieważ kukurydza z natury rzeczy jest rośliną, która produkuje dużą biomasę, również toksyn, również grzyba. Powoduje to, że w ziemi po kukurydzy zostaje dosyć duża ilość zarodników. Jeżeli kukurydzę posiejemy na przykład po rzepaku, to nasiona kukurydzy i młode rośliny, a później dojrzałe rośliny nie znajdą w swoim otoczeniu zarodników, które mogłyby je zaatakować. Albo jeżeli będą, to będą w zdecydowanie mniejszej ilości. Jeżeli już musimy robić monokulturę, to należy pamiętać o bardzo dobrym rozdrobnieniu resztek pożniwnych. Powoduje to zredukowanie biomasy, zredukowanie ilości grzybni i ograniczy to w zdecydowanym stopniu obecność grzybów i później mikotoksyn.
Jakie inne czynniki mogą ograniczyć występowanie mikotoksyn właśnie?
Do tej pory skupialiśmy się, proszę Państwa, głównie na tym etapie do zakończenia zbiorów, do zebrania ziarna. Natomiast musimy pamiętać o tym, że grzyby żyją niezależnie od tego, czy roślina jest na polu, czy jest już zebrana. Jeżeli zbierzemy ziarno i nie zapewnimy odpowiednich warunków, odpowiednio niskiego poziomu wilgotności, grzyb będzie rozwijał się dalej. Mało tego, oprócz Grzybów fuzaryjnych będziemy mieli do czynienia z grzybami tak zwanymi magazynowymi lub przechowalniczymi. Są to grzyby często z rodzaju Aspergillus, które wytwarzają inne toksyny typu aflatoksyna, ochratoksyna, czyli takie toksyny magazynowe. Więc musimy pamiętać o tym, żeby po pierwsze zebrać rośliny w takim fazie, ziarno w takiej fazie, która zapewni niską zawartość toksyn fuzaryjnych na polu, ale następnie w czasie przechowywania musimy zapewnić warunki, które zahamują albo uniemożliwią rozwój innych grzybów w czasie tego przechowywania. Możemy nawet powiedzieć, że grzyby zachowują się tak jak COVID. Mamy taką na początku falę bardzo niską, kiedy mamy mało zakażeń, jest mała ilość toksyn, ale następnie przy nieodpowiednim zachowywaniu dystansu fala nabiera rozpędu i gwałtownie rośnie. Więc musimy zahamować na samym początku tą szansę, te możliwości rozwoju grzybów. Jeżeli spełnimy te warunki, możemy spodziewać się zdrowych zbiorów i bezpiecznej żywności, bezpiecznych pasz.